Myślę, że akcja jest w ogóle pożyteczna nie tylko w wędkarstwie, ale we wszystkich innych działaniach, gdzie jest nadużywany alkohol. Kierowcy, co ciągle słyszymy o tym, a generalnie no, okres wakacyjny, okres powiedzmy przebywania nad wodą, gdzie no jest upał, ktoś chce się ochłodzić, no niekoniecznie musi piwkiem, no, czy jakimś alkoholem, no to tutaj te nasze działania jakby tu wspierają każdą taką akcję, dlatego że z tej rekreacji, z turystyki, wypoczynku to trzeba wyciągać najlepsze rzeczy, a nie raczyć się trunkami. No to można zrobić w innych miejscach, jest wiele, wiele stworzonych takich warunków, czy jakieś ogródki piwne i wtedy człowiek, który nie wędkuje, chce sobie powiedzmy no, ochłodzić się alkoholem czy piwem, ma do tego prawo. Natomiast ja sobie nie wyobrażam wędkarza, który no w cudzysłowie no jest w jakiś sposób tam troszkę zdopingowany alkoholem i on chce łowić rybę, a jednocześnie podziwiać przyrodę. No chyba ten sport, ta rekreacyjna zabawa no powinna służyć temu, żeby po prostu wypocząć i mieć z tego frajdę, a nie jakieś problemy.